Czy wiedza, bo ty w sposób naukowy, jakby mam wrażenie, potwierdzasz nasze intuicję. Chcę być blisko, przytulać, to jest ważne, ale żyjemy w czasach, w których na to przeznaczamy coraz mniej czasu.
Tak.
I czy ty w takiej praktyce swojej, terapeutycznej, naukowej, doświadczasz tego, że ludzie przychodzą i proszą o to i jakby potrzebują tej wiedzy, że gdzieś jakby ją zgubili, to co, bo ja mówię, intuicyjna. No każda mama ma tą intuicję, prawda? Ale coś się później wydarza, że przestaje jakby to się dziać.
Tak.
I trochę mówimy o tym, że żyjemy w czasach, kiedy jest problem z tą przestrzenią, z tą bezpieczną więzią. Jak ty oceniasz jakby ten stan bieżący jakby wiedzy mam, czy wiedzy mam rodziców w ogóle na te tematy? Czy trzeba ich edukować, czy oni to odkrywają, czy oni mówią, że wracają do tych swojej intuicji, bo ktoś im powiedział, że trzeba inaczej, czy że nie mają czasu. Co jest największym problemem rodziców, którzy jakby zapominają o tym, co ty mówisz?
Tych czynników jest bardzo dużo. Brak czasu niewątpliwie do nich należy. Kiedyś czytałam takie badania, że polskie dzieci spośród wszystkich krajów europejskich najdłużej czasu spędzają w żłobkach. Że jesteśmy takim krajem, gdzie małe dzieci na przykład w innych krajach Europy są po kilka godzin, a u nas 10 godzin i więcej. Pamiętajmy, że ta ustawa dopuszcza, ta opiekuńcza dopuszcza taki pobyt, że do 10 godzin dziecko jest w żłobku w ramach opłaty podstawowej i wystarczy zapłacić za dodatkowe godziny, dodatkowe pieniądze i dzieci są dłużej. Stworzyło to taką patologię w moim rozumieniu, że są dzieci, które nieraz przez cały tydzień są w instytucji i tylko na weekendy są zabierane do domu, bo rodzice pracują, nie mają czasu, a potem być może już nawet stracili tą taką chęć, czy co nazwalibyśmy więzią właśnie. Więc to myślałam, że to się nigdy nie powtórzy w Polsce, bo takie żłobki były w poprzednim systemie, gdzie matki pracujące często na akord, to takie w Łodzi przecież to było bardzo dużo takich, kiedy te prządki łódzkie po prostu w tygodniowych żłobkach miały dzieci, bo pracowały na akord, dzięki temu zarabiały więcej. I to w latach 80. już uznawaliśmy jednak za patologię.
Patologię.
I to teraz wróciło jak bumerang z takiego innego pułapu, że to już nie biedne prządki pracujące na akord, tylko zamożni rodzice, których stać na tą dopłatę. Mnie się to w ogóle by nie przyśniło w najczarniejszych snach, że takie coś się wydarzy, a jednak, więc ten brak czasu nas bardzo zdziesiątkował, myślę, tą relację. Do tego dochodzą też inne rzeczy, bo trzeba też sobie powiedzieć jasno, że jeżeli młodzi rodzice mają jakieś problemy ekonomiczne, tak samo ich głowa będzie zupełnie w innym miejscu. Nie przy tym dziecku, nie w tej uważności i te dylematy mają często.
Ale ty wspominałaś o tym i jestem ciekawy jakby twojego takiego rozeznania, że bardzo często taka jakby złe przeżywanie tych więzi jest związane z własnymi doświadczeniami, bo przecież my, czy młodzi rodzice teraz może nawet bardziej, oni już jednak też wyrastają z tego pokolenia takiego trochę już takiego cyfrowo konsumpcyjnego. Ja nie mam nic do konsumpcji, ale generalnie opisuję pewne zjawisko, prawda? I czy spotykasz się z ludźmi, którzy właśnie sami nie doświadczyli i sami nie wiedzą jak, i trzeba im trochę tak jakby lekko popchnąć albo jakby odpalić tą ich intuicję, która pewnie gdzieś tam siedzi.
Jest tak, to no, nasze pokolenie to było takie specyficzne, jesteśmy w podobnym wieku, myślę, wchodziliśmy w życie zawodowe, kiedy dokonywał się przełom i często byliśmy sfokusowani, zachłyśnięci wolnością, tym, że możemy jakoś inaczej te kariery rozwijać i już pokolenie naszych dzieci, tych rodziców takich właśnie zorientowanych inaczej, oni już też doświadczali innej opieki i to w pewnym sensie widać, bo mamy takie też zjawisko jak niechęć łączenia się w pary, dużo singli, tak? Powinniśmy trochę objąć to refleksją, czy to jest tylko konsumpcja zewnętrzna i takie fajne, wygodne życie, jakie niesie świat, czy to myśmy trochę inaczej, i nie chcę powiedzieć źle, <laughs> ale opiekowali się nimi, nie dając im tego wzorca, który sami jeszcze z naszego domu mieliśmy. I następne pokolenie, jeszcze bardziej wyautowane, już wychowywane częściowo przez tamtych i no, obserwujemy niewątpliwie zmiany społeczne. Co z nich wyniknie, zobaczymy. Niewątpliwie nasze dzieci mają inne umiejętności niż my. Ja nie umiem tak świetnie obsługiwać komputera jak mój syn, a być może nie mają tych umiejętności relacyjnych aż takich, jakie my mieliśmy jeszcze.
No tak, ale z kolei jeżeli mówimy o tym naszym dorobku cywilizacyjnym, to nie chcę tego tak upraszczać, ale do pewnego momentu, mam wrażenie, że jeszcze bazuje jednak na relacjach.
Mhm.
Oczywiście ja nie chcę tu jakby tej naszej dyskusji kierować na jakieś takie obszary inteligencji AI i co możemy robić, a co za chwilę nie będziemy musieli robić, bo to mogą być jeszcze jakieś dużo bardziej smutne wnioski, ale generalnie jakby zmierzam do tego, że z jednej strony to jest ta cała technologia, ta sztuczna inteligencja i tak dalej, ale z drugiej strony w tym takim pragnieniu szczęścia i radości, to co mówiłaś o tych mamach, i nie tylko mamach, bo myślę, że tatusiowie też o tym marzą, następuje taki trochę taki resentyment nie do swoich czasów młodzieńczych, że to fajnie było w latach 80., komuna nie komuna, ale miałem podwórko, tylko takiego poszukiwania takiej równowagi, takiej harmonii.
Tak.
I wydaje mi się, że to jest takie błogosławieństwo troszeczkę, tak jak Młynarski mówił, że jak tą leszczynę się za bardzo w lewo, to ona w prawo <laughs> się odgina.
Tak.
Kiedy ta intuicja, że to poczucie takiego sensu życia tkwi nie w tym, co tam te zewnętrzne opowiada, prawda? Które usiłuje coś tam czasami sprzedać. I tak naprawdę wiele takich prostych tam sformułowań, czy jakichś takich mądrych zdań podkreśla to, że jak tam ktoś już tam odchodzi, to żałuje, że nie spotkał się, nie porozmawiał, nie był blisko, nie nacieszył się, nie napatrzył się na swoje wnuki i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, że to, co mówisz, wychodzi naprzeciw temu, za czym zaczynamy tęsknić jako dorośli i co może być naszą szansą, takim wołaniem, hej, może trochę się pogubiliście, wracajcie.
<laughs> Tak, tak. No to jest bardzo piękne, że my mamy jednak tą uważność na drugiego człowieka i z jednej strony mamy tą taką cywilizację nachalnie wpychającą się do nas i cyfryzację i tak dalej, i mnóstwo ruchów takich oddolnych matek, które się lubią spotkać i wymienić doświadczenia. Powstają jakieś takie klubiki młodych rodziców. Przecież co to jest, jak nie taka współczesna wioska, gdzie to dawniej kobiety siadały, <laughs> tak, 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 <laughs> tak, dla matek, tak.
Kawiarnie, które są otwarte od 7 rano, prawda? I tylko rano do 10, kiedy mamy z dziećmi wychodzą na spacer.
Dawniej było to podwórko, czy przed blokiem jeszcze siadywały kobiety i gadały. No a dzisiaj w takich bardziej ułożonych strukturach, ale jednak i zobaczmy, jak ludzie zaczęli korzystać z internetu i z tych mediów internetowych, w co to poszło, w jakieś więzi właśnie, rozszerzanie, no była Nasza Klasa, Facebook, TikToki i próbują to budować w ten sposób.
Tak, tak.
Co z tego wyniknie, zobaczymy. Niewątpliwie są to bardzo ciekawe czasy.